Lato w Teatrze Plus. Mamy specjalnego gościa, pani Kinga. Opowie nam, co robiła grupa młodzieżowa i grupa dziecięca dzisiejszego dnia.
Witam. Dzień dobry, chciałam powiedzieć, że dzisiejszy dzień był bardzo ekscytujący. Warsztaty kuglarskie, warsztaty malarskie, dzień pełen wrażeń, warsztatów. No cóż mogę powiedzieć?
Pięknie, kuglarskie, malarskie, a byliśmy jeszcze gdzie?
Gdzie?
Gdzie byliśmy?
Gdzie, gdzie, gdzie my byliśmy?
Gdzie? Gdzie byliśmy?
Gdzie byliśmy?
Gdzie byliśmy?
Gdzie?
Wyjechaliśmy poza miasto?
Gdzie? Dzisiaj? Gdzie? Gdzie? Gdzie byliśmy?
Nie wiem, ja, ja tu tylko sprzątam.
Ja wiem. Ja wiem.
<laughs> Proszę pana, dzisiaj pani może, może powie pani.
Tak. Ci państwo. Dziękuję.
Pani Karino, gdzie...
Ci państwo byli dzisiaj w Wolinie i wiedzą już, gdzie będą występowali. Wiedzą też, co będą robili. Wiedzą też, jakie są, jaka jest pierwsza scena, ostatnia, środkowych jeszcze brak.
Dziękuję bardzo za spotkanie. Dziękuję. Dziękuję.